Witam szanownych widzów i słuchaczy mojego takiego forum internetowego. I cóż ja tutaj mogę powiedzieć, że nieciekawie jest. Jakieś larum grają. Niektórzy mówią, że i do wojska powołują, ale tak dla oprzytomnienia. Moja ukochana Polsko, oprzytomnij, obudź się. Tak zwoła z zaświatów Ignacy Jan Paderewski. A cóż to w tej dyspucie ja jako Ryszard Kaleta mam do gadania? Otóż to, jakby cofanie mojej percepcji, to wręcz jakby moje życie dzisiaj, w kwietniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku, jest pod znakiem zapytania. O zgrozo! Ono nie jest stabilne. Czyżby oszalało? To jakby odwzorowanie tego, jak nasze słońce szaleje. Stąd właśnie trzęsienia ziemi. Właśnie z tego powodu. Ośmielam się twierdzić, że to dopiero początek. A gdzież w tym padole jestem ja? Moi bliscy, moje prawnuki i mój naród oraz, o zgrozo, nasza planeta. W tej katastroficznej sytuacji może należy sięgnąć do naszej wspaniałej tradycji polskości, do postaci wielkich Polaków w naszej unikalnej i niezwykle wartościowej tradycji narodowej. Jestem przekonany o tym, że zdecydowana większość mojego Bractwa Narodowego powie tak dla chluby patriotów, także wojskowości. Zatem cóż, ja, mierny komentator i fan wojskowości polskiej, no niestety, ambicjonalny pseudowizjoner zdarzeń dzisiejszej rzeczywistości naszej ojczyzny, jestem debilny.
Zatem cóż mogę zaoferować? Ano tyle i aż tyle, że nadal, mimo złowrogich rakiet, nadal uroczo i wspaniale latają polskie motyle. Wrogom ojczyzny na pochybel nie tylko bezbronne owady serwują i surfują. Przecież pośród nich bywają też bardzo kąśliwe, wręcz odstraszające twory naszej planety, przyrody i kosmosu. Z fantazji wzięte Anunnaki czy reptylianie, o nie daj Boże, bardziej złowrogie i z innych wieloświatów jakieś cholerne dranie. Kochana Polsko, oprzytomnij, obudź się i poczytaj to, co mam do przekazania o postaci Ignacego Jana Paderewskiego. W tym momencie narracji, a także wizji, jakoś snobistycznie, z jakąś opcją fanfarnorady nawiązać chcę do moich wspomnień. Z wesela mojego wnuka najmłodszego. Jak to wtedy było? Otóż w końcowym fragmencie weseliska czekałem trochę zdenerwowany tą sytuacją, że nie ma transportu do Warszawy. Zapisałem się tam po jakimś takim zdenerwowaniu, że może czekam na transport do, nie wiem do jakiego końca ranka. I w tym takim y, trochę y, zdenerwowanym y, sytuacyjnie fragmencie Spostrzegłem, że obok mnie stoi jakiś młody mężczyzna. Nie wiem z jakiego grona weselników, czy, weselników, czy to z grona panny młodej, czy pana młodego. Byłem nie, nie, nawet bardzo zdenerwowany i chyba obcesowo potraktowałem młodego mężczyznę, który mnie zagadnął de facto o tym. Być może to, co tutaj przytoczę, nie jest dosłowne, ale tak jak mi moja pamięć przywołuje. Przypomina mnie pan postać jakby wielkich Radę Radosławskich, albo może i polskich jakichś patriotów. O zgrozo, nie zrozumiałem go. I, i dopiero po jakimś czasie doszło do mnie mniemanie, że on być może przesadnie, ale jakoś tak życzliwie do mnie zagadał. Teraz trudno mi znaleźć ten tekst dosłownie, co ten młody człowiek mi tutaj perorował. No w każdym razie wydaje mi się, że może przesadzam. Może to błądzę w odczuciach, ale porównał mnie do właśnie Jana Paderewskiego.
I nie wiem, co nim, co, jaka inspiracja jego była. Co on mi chciał tutaj jakoś przekazać. Ja po prostu nie zachowałem się wtedy właściwie. Taki już staruch zaspany nad ranem. No i e, ktoś tutaj chce coś z tobą pogadać, a ty niestety, no, no tak, byłem zdenerwowany. I chyba obecność tego młodego mężczyzny, który mnie zagadnął, no, potraktowałem zdawkowo, że tak powiem. Jakbym miał e, e, niekoniecznie właściwe odczucie jego tutaj. Takiej inspiracji, takiego jakiegoś, e, no, takiego życzliwego podejścia do jakiegoś starucha. No to cóż, powtórzę to. Późna godzina nad ranem zaoferowałem. Niezbyt życzliwie przyjąłem ten bądź co bądź komplement. Zdawkowo skomentowałem ten być co bądź życzliwe uznanie. Zdenerwowany odpowiedziałem, a wie pan, to tylko historia. Do dzisiaj zdumiewa mnie refleks tego młodego Polaka. I ja jednak pozostaję przy moim porównaniu. Pewnie się już nie spotkamy w moim życiu dziewięćdziesięciolatka.
Ale tą drogą przesyłam Tobie, wspaniały młody Polaku, moje uczucie wdzięczności, szacunku i dumy narodowej. No, trochę mi odbiło, wybaczcie, kochani. Ja tym poprzestaję na razie. Drogi rodaku, pewnie uznasz to jako brednie starucha dziewięćdziesięcioletniego, który nie kapuje, co się dzieje wokół niego. <laughs> No tak, może do rymu, ale to nie o rym chodzi. Chodzi o to, że po prostu e, cieszę się w tym moim końcowym odcinku życia z tego, że istnieją pośród nas, Polaków, taki wspaniali młodzi ludzie. To jest nasza nadzieja. To jest po prostu nasza boska przyszłość. I mimo tragedii planetarnych, słonecznych i złych ludzi, nie z, z dużej litery, tylko tych małych, płaskich owadów jakichś tego naszego ludzkiego plemienia. Ale jestem pełen nie tylko uznania, ale i dziękuję. Ty młody człowieku, może trafisz na te moje nagrania, przypomnisz to sobie i może ciebie zainspiruje i innych młodych Polaków, żeby nie dawać za wygraną. Do przodu! I nie dajmy się! Czuj, czuj, czuwaj, jak to nasi harcerze tam onegdaj śpiewali. Drogi słuchaczu i widzu, wybaczcie, że poczułem się mało kompetentny, mało wyrazisty i stąd po prostu tylko przerwę te moje nagrania w tym względzie i może w, w, albo w tym odcinku, albo w następnym opowiem o tym ciągu zdarzeń, które inspirowało mnie do tych patriotycznych takich wywodów i i takiego odsłonięcia swojej osobowości przed tobą, Polaku. Być może przesadnie, wybacz, zatrzymam nad, nad tym nasze nagranie. To w tym momencie nie oznacza zakończenie tego odcinka. Tak bowiem z marszu postanowiłem przejść do przekazu moich poszukiwań w internecie. I, i tak przecież nadużyłem twojej cierpliwości, drogi widzu i słuchaczu, stąd niezbyt sprawnie przejdę do miernego opisu tego, co udało mi się zapisać, znaleźć w postaci nie tylko, nie tylko utalentowanego, a i aktywnego patrioty Ignacego Jana Paderewskiego. Czytajmy zatem i zapamiętajmy, i jeśli to możliwe, innym, zwłaszcza młodym Polakom, przekazujmy. No to czytajmy.
Kończę te nagranie i w ramach tak zwanego e, czyszczenia lufy, w tym przypadku przygotowuję się do kolejnych. Niektórzy twierdzą, że to o dyrdymały biega. Ja, być może naiwny, uważam, że to o strategię przetrwania narodu toczymy słuszne boje. Czy przytoczony teraz epilog jakoś o tym informuje? Być może jest mało trafny. Szacowny widzu, obejrzyj i oceń. Pozdrawiam i zapraszam. Epilog, a w nim piosenka. Żył sobie kiedyś stary Wiarus, taki zwyczajny, zgrzybiały woj. Klikał w laptopie i tworzył rebus. I osiemdziesiąt parę lat miał ahoj. Czy taki dziadek ma chodzić na spacery? Czy po Bemowie także może iść? Tak więc rodacy, nie bierzcie się za bary, tylko z tym kanonierem przechadzajcie się dziś. I tak codziennie, powoli po Bemowie, szwenda się takich wiarusów tu. I spacer czasem kończy się, się w połowie. Aby dla Bema nie brakło ich kultu. Więc te wiarusy mają chodzić na spacery, tylko po enklawie kanonierów krwi. Więc decydenci, idźcie do jasnej cholery, bo woj emeryt trafionych w dołku tkwi. To źle jest życie starego wiarusa.
Póki Janosik nie grabi jego trzos, wtedy tłum bemów wali do fiskusa. Oj, wodzu, mamy przeklapany los. Wrócił do domu zmęczony dziadek. Spacer nie, nie przyniósł nadziei i sił. Chory zatroskany o los i narodowy spadek. W internecie szuka, czy ktoś jeszcze będzie salwą bił. Dziadek wziął letos starego kanoniera. Jejku, jejku, mówię wam, że to zmowa. Smutne jest życie trafionego konfratera, bo trafi nas chybiona salwa. I jak ja pójdę na spacer z dziewczyną, martwi się wnuczek, a w oczy gryzie go dym. Starego widzę, jak łzy mu płyną, kiedy bo porębuni słucha i śpiewa hymn.